Proszę Państwa, dzisiaj zrobimy sobie speedrun androidowej gierki pod tytułem Cut the Rope, którą zapewne wszyscy dobrze znamy, więc nie przedłużając, lecimy. W ramach speedrunu ogramy sobie pierwszy ten sektor pod tytułem Cardboard Box, tak więc wszystkie dwadzieścia pięć poziomów na sto procent, czyli wszystkie gwiazdki zbieramy. Let's go, czas start. Ach, jest, Cut the Rope. Prosta gierka, w której naszym celem jest przetransporterowanie, tak można tak powiedzieć? E, przeniesienie, powiedzmy, tego cukierka do naszego nomnoma, który jest oczywiście głodny i żąda cukru, jak większość dzieciaków. W każdym razie to jest cel naszego wyzwania i w zasadzie tak nie do na trudny, do, do, do na trudny, do najtrudniejszych raczej nie należy. E, chyba żeby popatrzeć sobie na końcowe poziomy, to tam może być już nieco więcej zagwozdki, ale takie na początku to raczej powinno być dosyć, dosyć spokojne. E, w lewym górnym roku, roku, rogu, w lewym górnym rogu oprócz, pod, w sumie patrzę teraz pod czasem, mamy również power-upy, z których korzystać raczej nie będę, bo chciałbym ograć to w miarę takim naturalnym, spokojnym tempem, ale mam nadzieję również, że ten czas będzie, o, wystarczający. Nice, idealnie. Mm, tak, przechodziłem wcześniej oczywiście tą gierkę, ale szczerze to pozapominałem pewne kwestie, na przykład tutaj zepsułem, powinienem się stąd wybić, no i teraz będzie pięknie, proszę Państwa, cyk, wyprostować i w dół, i nom nom, szczęśliwy, zadowolony, ząbki mu wystają. W ogóle jaki lore tam za nim stoi, to, to ja tego nie pojmuję, ale ważne, żeby był on zadowolony i chyba zepsułem, tak, oczywiście, że zepsułem jak zawsze, bo powinienem powiedzieć w ten sposób, tak, o, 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 o i tym, no. I w odpowiednim momencie cyk, na górę, nice. Będzie raczej krótki speedrun, zakładam, że około sześciu minut, jak nie będę, no w głupi sposób padać jak teraz. Nie, no, no jest smutny, to tak nie może być. Jeszcze raz. No chłopie, bierz to. Cyk, łap. Świetnie. Wybitnie. Um, polecimy sobie teraz na lewą stronę i pyk, i się mogę wypuścić. Mogę. No i wybitnie. To naprawdę bardzo porządna, e, krótka gierka. Co ja źle kliknąłem? Nie! Damn! Przecież ja miałem kliknąć. Oh, come on! Ja muszę powtarzać poziom przez moją niekompetencję. Przecież go przeszedłem. Straciłem, nie wiem, dziesięć sekund. Eee. Tak, co to ja mówiłem? Bardzo prosta, <laughs> bardzo przyjemna gierka. A zresztą jak większość takich androidowych gierek, które dużo wspominamy. Misclick. No, weźmy sobie teraz tak, tą bańkę, która nas podniesie do góry i zabierzemy tą gwiazdkę i chyba nawet dolecę. Nie, nie dolecę. Ale teraz dolecę. Tak, prosto do paszczy Nomnoma. <laughs> Piękna nazwa, nie? Nie wiem.
E, ktoś wpadł na taki pomysł i uznał, że to będzie genialny pomysł. I to był genialny pomysł. No nom nom, no jak można byłoby lepiej nazwać takiego uroczego stworka? O, tak, to jest mój ulubiony poziom w zasadzie. Polega on na tym, żebyśmy przecinali tutaj tak te wstęgi, te liny, które łapią się w trakcie naszej podróży, by zachować w miarę pionowy tor lotu. Poziom ogarnięty. W nowych poziomach dostajemy nowe przeszkody. Są to kolce, które uniemożliwiają nam e, przejście dalej, tak to mogę powiedzieć. Na pewno przeszkadzają, no właśnie, że można w nie czasnąć, a nie o to chodzi. Powiedzmy, że w takim razie ja się tu wypuszczę i cyk, pięknie. Oj tak, zręczność i szybkość to podstawa w tej gierce. I na komputerze, na którym w zasadzie to, to gram, to może być nawet trudniejsze niż na, niż na telefonie, niż na Androidzie. Ale w sumie twórca zapewne nie brał pod uwagę takiego, takiej możliwości, że ktoś to będzie na komputerze robić. No bo po co? Ale jest ok. W porządku, proszę bardzo, dalej. O, nie, o nie, zaraz padnę, nie, jest dobrze, okej, dobra, muszę się poprawić na krześle. To jest dobry moment. O, moje plecy! I wiecie co? Czy masz dość bólu pleców, bólu karku i zmęczenia po całym dniu siedzenia? Zastanawiasz się, dlaczego potrzebujesz biurka do pracy na stojąco? Praca na stojąco to rozwiązanie, które wprowadzi rewolucję do twojego dnia. Ekspresowy montaż w kilka chwil, pakiety śrub posegregowane i czytelne oznaczenia, dzięki czemu montaż jest dziecinnie prosty.
To obrazki są. Bardzo dobrze, bo nie umiem czytać.
I gotowe! Złożenie biurka nigdy nie było tak proste. Gotowe do użycia w mgnieniu oka. Stabilność na najwyższym poziomie. Biurko FlexiSpot E siedem Pro wytrzyma każde wyzwanie, nawet przy maksymalnej wysokości zero chwiejności. Nadal nie jesteście przekonani? No to patrzcie teraz. No to czyli co, ręka jak młotek, trzeba tu ogłuszyć byłoby. Delikatne uderzenie było. Teraz widzimy kładącego się na tym Diroka sto kilogramów żywej brody. Sam bym temu nie uwierzył, gdybym nie wiedział tego na własne oczy. Wysokość w sekundę? Żaden problem. Ustawiasz i podnosisz dokładnie tak, jak potrzebujesz. FlexiSpot to biurko, które dopasowuje się do twojego trybu i życia pracy. A jak z kablami? Dzięki funkcji zarządzania kablami koniec z bałaganem. FlexiSpot dba o każdy szczegół. dziesięć lat gwarancji na model E siedem Pro i darmowy zwrot do sześćdziesięciu dni. Teraz idealny moment na zakup. Na stronie FlexiSpot kropka p l trwają wyprzedaże Black Friday, które zwalają z nóg. Nie przegap wyjątkowych okazji na biurka, krzesła ergonomiczne i wiele więcej. Link znajdziesz w opisie. Zapraszam do zakupów i skorzystania z najlepszych cen w roku. No i dobra, no i jest fajnie, i jest wygodnie. No to lecimy dalej. To ja może sobie zgarnę tutaj tą bańkę, poczekam na odpowiedni moment.
I zepsuję wszystko, jak najbardziej, czemuż by nie. Jeszcze raz. Zabieraj pan mnie tą bańkę. I ja się muszę rozbujać, żeby chwycić tą. Kurczaczku. Dobra, puścimy się normalnie. Niech to sobie spadną spajki. Nice, G G, ok. Tracę czas, ale jest ok, w porządku i na dół. Mamy to! Let's go! Exit, no nie widzę, który to jest poziom, ale powiedzmy, że zbliżamy się do końca. Nie! Chociaż czekaj, mogę to jeszcze uratować? Mogę to jeszcze uratować? Damn! Czy, czy nom nom chwyci? Nom nom! Weź tego język, no język dalej, dalej, chłopie no. Co ty tak polegasz tylko na mnie, na tym, że ja ci dodam wszystko pod paszczę, przesunę. Kurczę, przesunąłem za dużo, za dużo uciąłem. No, come on, kursor! Ludzie, to jest, to powinno być osobne wyzwanie. Zagraj w to na komputerze. Oh, dobra, wyrzuciłem z siebie hejt, lecimy. Nice, G G. Piąteczka. O tak, ten poziom też lubię. <laughs> Sometimes you need to move fast. To za, za szybko, żeby określić, co się w ogóle wydarzyło, ale mieliśmy do czynienia z procą, która będzie się też powtarzać w następnych poziomach. Niech, niech się cukierek wyrówna. Będzie fajnie. Wiecie co, w ogóle? O, zrobione! G G! pięć minut czterdzieści trzy sekundy. Chciałem powiedzieć tylko, że ten cukierek wygląda naprawdę smakowicie, <laughs> aż, aż mam ochotę, żeby samemu coś zjeść. pięć minut czterdzieści trzy sekundy. To jest, proszę Państwa, miejsce czwarte. Mogę tak powiedzieć? W ogóle dlaczego ta kolumna tak dziwnie wygląda? W sensie, em, to jest, jest D S. Desktop? To jest tak, albo drugie, albo czwarte miejsce. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia, o co tutaj dokładnie chodzi. Aczkolwiek jestem z tego zadowolony. Proszę Państwa, zachęcam Was do tego, żebyście sobie zobaczyli FlexiSpot, który macie w opisie tego filmu i co? I to na razie tyle. Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. Do następnego!